To jest sześćdziesiątka szóstka?
No.
Dobrze. Bo na sześćdziesiątce szóstce, proszę Państwa, jest jeden punkt taki, który ja chciałem odwiedzić. Patrz, jest sześćdziesiąt sześć. Jedziemy.
Mam gęsi skórek.
<laughs> Road sześćdziesiąt sześć, tak. E, ale mnie interesuje inny znak. To oczywiście też, nie? Ale
Czekaj, ja to zwolnię.
no aż nagram to. Normalnie nagram, jak wjeżdżam, bo to był taki mój must have numer jeden. Wiem, że byłem w Los Angeles, y, jedziemy potem do y, Las Vegas, ale no ten znak. Już, już go zobaczę, Royce.
Za ćwierć mili skręć w lewo.
To jest mój must have, proszę Państwa. I ja to musiałem zobaczyć.
Gdzie mam zaparkować?
Pani, jak przyjedziesz, to biorę rozwód, nie? Z tobą, bez kitu.
Skręć.